Okej, jestem z powrotem i wiecie co? Yy, to jest świat już taki mocno ten... Znaczy, czekajcie, bo muszę... Znowu muszę zdjąć tę słuchawkę. Dobra, jedzie, jedziemy ten świat i to będzie ostatni świat, jaki teraz zrobię. Bo zauważyłem, że tamten odcinek trwał, Jezu, dwadzieścia cztery minuty z praktycznie jednej mapy. To, to jest, kurde, porażka. Yy, więc pomyślałem, że ten musi być trochę krótszy. Więc mam nadzieję, że tą mapę uda mi się skończyć w, w przeciągu niecałych dziesięciu minut. Bo już nakręciłem dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut. I po prostu chcę, a, a ja chcę to... O fuck. A ja chcę te odcinki robić po mniej więcej piętnaście minut. Tak, żeby nie były dłuższe. Chociaż jak tam, jak na przykład yy, będzie dłuższy czy coś, to nic się złego nie stanie. Ale po prostu wolałbym mieć taką zasadę, że odcinek piętnastominutowy to jest taki standardzik i on i jest fajnie. Dobra, dalej. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the f... What the fuck? O co kaman tutaj? Tak, teraz przechodzimy do kolejnego świata z dema. Chyba, chyba kolejnego świata z dema. Czy, czyli papryczkowo. Czy ogólnie warzywa. Ta, widzicie już te ziejące ogniem murzyny. Chociaż, chociaż oni są żółci, czerwoni, to nie, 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 nie pasuje co do murzynów, ale co tam. Kto by się, kto by się mnie słuchał, fuck. No. W ogóle y, teraz strasznie zaczęła mnie jarać. W ogóle trochę dużo osób, no, dużo, trochę osób chce, żebym robił coś w stylu rojowego splatpaka, tylko że o A S G. Tam sporo osób wie, że ja tam się tym sporo interesuję i że wiem co i jak chodzi, chodzi o te karabiny, o cały sprzęt. Więc jeśli tylko będziecie chcieli, to ja coś takiego mogę robić, to, to nie jest dla mnie duży problem. Fuck, jak on to zrobił, mam serduszko. To jeśli, jeśli tylko chcecie, żebym coś takiego robił, to piszcie i to dla mnie nie jest problem. Tam przez, w ciągu tygodnia przez dziesięć piętnaście minut pogadać o jakichś, o jakichś rzeczach związanych. Mo-, może być też, bo ja w so-, za prawie, prawie zawsze co sobotę chodzę właśnie na s-, na, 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 na S G, na strzelanki. To mogę wam mówić, co się działo w danym tygodniu, jeśli tylko będziecie tego chcieli. Dobra, powaliłem cię, murzynie. Nie, to, to ewidentnie jeszcze nie jest demo.
W ogóle fajna muzyczka jest w tle. Ja w ogóle y, podgłosiłem grę, żebyście słyszeli i, i, i muzykę, i dźwięki z gry. Więc wszystko powinno być na należytym, y, głośnym poziomie, który mm, myślę, że mnie nie, mnie nie zagłusza i też nie jest poziomem mm, niskim, który, że, który, którym się nie słyszało gry. Tak uważam i tak będzie. Niech tak, niech tak się stanie moja wola. I co to jest? Są jakieś masło? Są masło, lol! What the fuck? What the f... Dobra, na szczęście to był save point. Na tym się da jakoś latać? Się rozhuśtać. Tempa pała. Fuck, upiekłem się. Kostki masła, what the fuck. Tą drugą by się przydało zwrócić. Jakie to, to, ta muzyczka w tle w ogóle przypomina to takie straszne, straszne trollolo. Słyszycie? Aj, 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 aj. Nie? I, a to przypomina strasznie trollololo, nie? Trollololo, trollololo, nie? Przynajmniej, przynajmniej, przynajmniej mi. Może, może jestem spaczony, ale mi tam, ale mi to, to ja, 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 ja przypomina mi trollololo. Może jestem spaczony, ale to mi to przypomina mi trollololo. Tam była moneta, którą ja chci-, ja pragnę jej. No, tempa pało. Muszę przestać trzymać ten przycisk sprintu, bo to jest denerwujące. Kiedy on ciągle biega i hasa i robi z siebie debila. Mm, w-, ar. No, nie wyrobi się. sześć minut to na to jestem pewien. Polecę. Dobra, doleciałem. I what the fuck. Dobra. On do góry tamten murzyn. Dobra, dowalony. O fu, no nie, no co? Bitch, please. No i od nowa bosko, kurde mol. No nie wytrzymam. No kurde!
Trollolololo. No mi to, to przypomina mi to kurde trollololo. Trochę dupa, że tutaj zginąłem w taki tępy i durny sposób. Ta moneta już jest zebrana. Nie. Muszę ją zebrać jeszcze raz. I zrobiłem to teraz. Ten trollololacz tutaj siedzi i, i trolloluje. Nie, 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 Rayman. Uważaj. Tutaj trollolujący panowie, koledzy nasi. Leć. Leć do gwiazd. Poczekamy, aż tutaj sobie trollnie. Albo i nie trollnie. Dobra, dwa headshoty. I jest! Checkpoint! W ogóle w bardzo fajny sposób zrobili checkpointy. Fuck. W ogóle w bardzo fajny sposób zrobili checkpointy, że... Że są właśnie w, na, w stylu takiego właśnie e, przejścia do następnej lokacji jest checkpoint. Mi się to, przynajmniej mi osobiście się to bardzo podoba. Nie wiem jak wam, mi się to podoba. Fuck this shit, tam kolejny checkpoint. A mi tutaj się zesel... A, cześć, w ogóle zmienia się tam nutka na taką chilloutową bardzo. O. Nie, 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 nie! Fuck yeah! Mm, dobra, checkpointik był, był. Jedziemy. O Jezu, tu jakieś gąbki. Co to mydło? Pff, mydło! Tak, mydło. W świecie przypraw i, i kurde warzyw mydło. Pewnie. Tu mydło jest niezbędne. Fuck it! Dobra, przeżyłem. Kolejny checkpoint. Yy, a, nie wiem. Aj, goddammit! Trzymaj się tego ry Rayman. Fuck. Fuck, fuck. Fuck. Dobra, tu się przyda trochę speeda. No ale bez przesady. Bo nie chcę tej mapy powtarzać piętnaście. Nie no, to jest, to po prostu jest bez komentarza. Dobra, to pozostawię lepiej bez komentarza, bo to, to, bo, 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 bo to, co ja tu, bo to, co ja tu robię, to jest, to jest, to, to jest totalne dno. Już lepiej tego się nie, to już lepiej tego nie komentować, bo jeszcze Bo lepiej nie. Szczerze. Lepiej nie. Kolejne mydło? I kolejny frajerze, jest checkpoint. Proszę, koniec mapy, dziękuję. Którym się pewnie trochę pobawię z tym końcem mapy. Jak ja teraz tamtą pałę mam dowalić? Ja nie mam pojęcia. O fuck. Lol, trollolo. No to zrobiłem. Miałem po prostu tam stanąć? Nie wiem, mi wyszło. Może wam też wyjdzie. Dobra, to kończę ten odcinek. Nie wiem, Jezu, potrwało na pewno więcej niż sześć minut. Ale teraz jakoś... Teraz jakoś czas leciał, leciał szybciej, bo może miałem lepszą zabawę i szybciej F P S leciały. Nie wiem. Może. Pomyślimy. Ale wiem, że gra jest boska i nie oderwę się, dopóki jej nie nagram. W ogóle teraz nie będą się pojawiać, będą się pojawiać ewentualnie vlogi albo coś. A tak to i, i, i krótkie update'y. A tak to będzie leciał tylko i wyłącznie Rayman. Chyba że coś, coś na odpoczęcie Raymana, żeby się nie znudził za szybko. Dobra, więc komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć.